Puk, puk. <laughs> Siemaneczko. Tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i witam Cię w montażu Marzenia Każdego Gracza z wakacji wakacyjnego o nazwie White Cold Isle w wersji A T X zero siedem dwa tysiące siedemnaście. I to początek, takie wprowadzenie, że tak powiem, tak? Co po kolei, jak to będzie wyglądało? Um, najpierw wybebeszę obudowę, tak jak widzieliście, ją rozebrałem na mm, rozpakowaniu. <clears throat> Wyciągnę wentylatory, ten z przodu i ten z tyłu. Potem od razu włożę kabel E P S przy mon-, do montażu płyty. Mm, przymierzę oczywiście sobie, jak będziemy, jak będziemy montować chłodnicę. Możliwe, że chłodnicę najpierw zamontuję, zobaczę, gdzie się zmieści. Prawdopodobnie z tego, co widzę, to będzie na przodzie, nie będzie na, ty, na górze. Na górze chyba nie ma tyle miejsca, <clears throat> żeby się zmieściła szerokość. No, można powiedzieć, że chłodnica ma szerokość um, wentylatora, no i jeszcze ten wentylator musi na niej być, nie? Więc jakby tak sobie przyłożymy do, od razu do, do góry obudowy, no to montaż płyty mniej więcej jest w tym miejscu, w połowie wentylatora, więc się nie zmieści. No a potem co? No, płytkę y, zamontujemy, założymy chłodzenie, popodpinamy kabelki, oczywiście dyski powkładamy, y, wkręcamy sobie wentylatorki, włożymy kartę, podłączymy wszystkie kable i będzie śmigać. I oczywiście zasilacz. <laughs> Zapomniał o zasilaczu. No, także zasilacz też będzie. A i prosek już wyczyszczony, M X dwa pójdzie albo, chociaż zobaczymy, czy M X dwa, czy może wykorzystam tą pastę, która jest, bo ona jest w miarę dobra. No i chyba tyle tak naprawdę. Będę prawdopodobnie tak. Teraz trochę operacyjnie. Będę trochę pewnie zmieniał kadry, bo mam trochę więcej miejsca, więc jak będziemy chcieli zajrzeć do środka, to ja po prostu przestawię kamerę i, i będziemy patrzeć do środka. Mam nadzieję, że się to uda w miarę. <clears throat> Wybaczcie za moją chrypkę, ale jestem trochę przeziębiony. Głos w montażu to i tak tutaj na YouTubie, którzy będą oglądali, to będzie TimeLapse, to nie będzie go słychać podczas montażu, a ci, którzy będą się zdecydują na zakup materiału szkoleniowego z montażu, to głos nie będzie za pomocą tego, dlatego tylko przypiąłem, bo nie będę latał z kablem dookoła i, i, i się plątał, tylko będzie um, z kamery, zresztą kamera podjedzie bliżej trochę, żeby coś było widać. No i też kamera musi być podpięta do zasilania.
Bo inaczej, no niestety nie mam kilku baterii, żeby je wymieniać, ani jakby czasu, żeby pilnować, czy mi się nagrywa, czy nie nagrywa. Także tak to wygląda. A dlatego głos będzie z kamery, a nie z mikrofonu. Ale to jakby tylko do produktu. Kamera będzie stała bliżej, wszystkie okna są pozamykane, z dźwięku, dźwięków z zewnątrz praktycznie nie słychać, więc mam nadzieję, że będzie ok. No, to co? To by było na tyle. Ja się wypinam i bierzemy się za montaż. Miłego oglądania życzę.
Difficult, but not impossible.
Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Cię pod koniec montażu. A co to? Kłaczek. Pod koniec montażu hmm, powiem tak, tak na szybko. Jak sobie nie przygotujesz kabli do chłodzenia, tych zasilających, to potem odległość między radiatorem a wentylatorem jest tak niewielka, że trzeba dobrze się tutaj namęczyć, żeby to podłączyć. Tak, tak, chyba wszystkie kable podpiąłem. Z niczym takim e, strasznym się nie spotkałem, żeby mi coś bardzo utrudniło. No oprócz tych kabelków tutaj jakby e, trzeba było się trochę bawić. E, co mi się podoba? No podoba mi się generalnie. Fajna buda jest, jest sztywna, łatwo się wszystko montuje. Hmm. A co mi się nie podoba? <laughs> Chyba tylko nadmiar kabli przez ten modzik, bo jakby będzie ich tu tyle, przynajmniej jak widzieliście, że nie wiem, czy z tego nie zrezygnuję. Po prostu założę czarne kable, a, a tego zestawu przedłużek nie będę montował, tylko wymieni się to na jeden do jednego na kable, które od razu wpinam w zasilacz, bo, bo nie wiem, no zobaczymy. Może mi się uda coś tu powydziwiać, po, poukładać z tymi kablami. Jest podłoga, więc można to schować wszystko, nie? Nie ma kłopotu. Ale jakby uporządkowanie tego graniczy z cudem, można powiedzieć. Także jedyny minus to tak naprawdę te kable, te przedłużki, bo są, są naprawdę, no jakby powodują dużo większy nadmiar. Poza tym wszystko cacy. Chłodnicę się fajnie zamontowało, wentylatorki też. I do chłodnicy, i do obudowy płyta weszła spoko, chłodzenie też się przymontowało, luz. Dysk M dwa, luzik, karta też spoko. Um, za to kable z tyłu i na dole to będzie wyzwanie. <laughs> Jest tego trochę. No i zobaczymy, jak to pójdzie, to, to da radę się to jakoś upchnąć, uporządkować, to spoko. Jak nie, to będę coś myślał dalej. Po prostu powypinam te mody, modowane kable i założę normalne. No, to chyba to by było na tyle. A, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało, że coś sobie będziesz mógł z tego tam wyciągnąć. Ja się biorę za pierwsze uruchomienie. Zaraz przychodzę do pierwszego uruchomienia, a potem po pierwszym uruchomieniu będzie już po jakimś czasie podsumowanie, bo, no bo muszę trochę spędzić nad tym kompem, żeby się nim pobawić, nie? W podkręcenie i tak dalej. I na koniec jeszcze specjalne podziękowania dla Marzenki. Marzenka wie, o co chodzi. No, także to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Szakal out.